Hejka, z tej strony Karolina i zapraszam Was dzisiaj na Wasz ulubiony format filmów, czyli na vloga. Mam teraz taki weekend, że idę na studia cały weekend na żywo, a na ogół miałam teraz zdalnie lub jeden dzień na żywo, jeden online. No więc teraz muszę się zebrać tak samo jutro rano. Na szczęście dzisiaj mam 10:30, a jutro na 8, więc będzie trochę gorzej ze wstawaniem. Ale no cóż, najpierw zacznę sobie od makijażu oczywiście i potem Wam pokażę, jak się zbieram, pewnie, co robię w ciągu dnia, jakie mam też wykłady i wiem też, że później spotkam się z Julką, więc ją też oczywiście zobaczycie. Makijaż skończony. Ogólnie to zrobiłam taki bardziej glowy, bo dawno go nie robiłam, z brokatem na oczach, a mega zawsze dobrze się nim czułam, więc nie wiem, czemu go nie robiłam przez tak długi okres, ale jest śliczny. I teraz muszę lecieć się dalej ogarnąć włosy, ułożyć sobie jakiś fit, wybrać, spakować się na uczelnię i zjeść śniadanie, bo czeka mnie 5 długich godzin nauki. Więc muszę coś zjeść porządnego, żeby tam, wiecie, wytrzymać psychicznie i fizycznie. No i co? Pokażę Wam zaraz moje śniadanko i będę się już zbierała, bo za późno wstałam i mam mało czasu. Mam tu moje śniadanie i dzisiaj jem sobie wrapa z jajecznicą, sałatą, pomidorem i do tego sosem z majonezu, keczupu i sosu słodkiego chili. I przysięgam, to jest tak pyszne. Tylko czasami daję jeszcze do jajecznicy, jak ją smażę, plasterek sera. Wtedy jest taka bardziej taka puszysta i nawet bardziej sycąca, więc no ale nie mam dzisiaj sera, więc taki wrap bez tego. Ale jest przepyszny, kocham to i serio się tym po prostu na jakiś czas najadam. Muszę mega szybko wychodzić, ale to jest mój fit na uczelnię. Sweterek i spodnie i taki ładny naszyjnik, taki zwyczajny, ciepły, słodki. Zrobiłam sobie też pyszną herbatkę, żeby sobie umylić ten dzień i teraz szybko lecę na tramwaj. Jezus, mam tramwaj za 3 minuty, wiedziałam, że muszę wyjść szybciej. Ale oczywiście Karolina musiała nagrać fit na TikToka. Ja pierniczę, zaraz nie wytrzymam. Hejka, jestem już prawie pod uczelnią, w sumie to pod uczelnią. I powiem Wam, że jestem 10 minut przed, więc bardzo spoko. I mam najpierw przez 2,5 godziny organizację, zarządzanie, a potem przez kolejne 2,5 godziny podstawy przedsiębiorstwa, tak mi się wydaje. Więc całkiem spoko. Może przeżyję. Teraz muszę iść 4 piętra w górę. Nie chce mi się strasznie. Nie mam też w mojej kamienicy schodów. W sensie windy, schody mam akurat. I to jest problem. Nagrałam też dla Was kawałek zajęć. Na pierwszych zajęciach musieliśmy stworzyć własny produkt i tak go zaprezentować, żeby inne grupy chciały w niego zainwestować. I było to serio bardzo ciekawe i zajęcia mi też szybko minęły. A tutaj macie fragment z drugich zajęć, po prostu mnie, bo nie nagrałam nic więcej pomiędzy w ogóle, więc sorry. Jaka jest najlepsza rzecz o studiach? To, że możecie wyjść do łazienki, czy gdziekolwiek indziej, bez żadnego pytania. Ja to kocham, ja często w liceum byłam trochę głupia i nie wychodziłam do łazienki, bo się bałam zapytać. A tutaj wychodzę i tyle. Jest super.
Powiem Wam, że jak jestem w łazienkach na uczelni, to mam turbo flashbacki z podstawówki, bo wyglądają jak takie właśnie łazienki w podstawówce, ale ważne, że są, to się liczy. Bo tutaj jest taka dziura, można sobie wyjrzeć przez dziurę na zewnątrz. Ręki niestety już nie przełożycie, ale zawsze widok jest. Jak wyszłam z łazienki, miałam dylemat życiowy, bo byłam mega głodna, a jedzenie na uczelni jest turbo drogie i finalnie skończyło się w taki sposób. Jestem głodna strasznie i kupiłam właśnie mega overpriced Snickersa za 5 zł, ale dosłownie umieram z głodu, więc musiałam coś kupić. A to jedyne coś, czym jakkolwiek zaspokoję głód na chociaż pół godziny. Mieliśmy teraz naukę o przedsiębiorstwie i powiem Wam, że mieliśmy takie zadanie, żeby zrobić początek naszej pracy na zaliczenia, samą stronę tytułową i to było zadanie dosłownie na jakieś 20 minut, może góra. I się okazało, <laughs> że mogliśmy wyjść po jego zakończeniu, ale dowiedziałam się o tym przypadkiem, jak zapytałam, czy możemy wyjść, jak skończymy. I dopiero godzinę po skończeniu zadania się o tym dowiedziałam. I co prawda i tak wyszłam pół godziny wcześniej z tych zajęć, ale mogłam wyjść półtorej godziny przed ich końcem. I to mnie trochę jednak boli, <laughs> że tyle tam siedziałam i tak. Ale w każdym razie na dzisiaj już koniec. Jutro widzimy się o 8 rano, <laughs> więc mega. Ale w ogóle patrzcie, jaki jest ładny widok. Mega ładne światło jest na Rondzie Mogilskim, tam zaraz pokażę. Patrzcie, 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 jakie ładne światło. Hejka, ogólnie już jestem blisko Julki, ale jeszcze idę do KFC po obiad, bo nie miałam wczoraj siły, albo dzisiaj rano też, zrobić sobie obiadu, więc no sorry, a mam mega ochotę na KFC, więc idę właśnie. I zaraz będziemy już u Julki razem. Ogólnie to jestem już w KFC i muszę kupić coś sobie i Julce. Ona chyba chciała jakiś ryż, a ja nie wiem, co chcę, ale coś wybiorę. Intensywne czekanie. Julka jeszcze wymarzyła sobie świąteczną herbatkę, więc idę do kawiarni Noel. Naprawdę tu jest taki fajny klimat, tu jest tak świątecznie, więc mega wam polecam. To wszystko wygląda wspaniale. Ja montuję tego vloga jakoś miesiąc po jego nagraniu, ale dalej te słodycze tak mnie przyciągają, Boże. Czy wy widzieliście to jedzenie? O, chcę być bogata, błagam, ale wącham tą herbatę. I Jezus, ja wąchałam tyle herbat zimowych, ale nigdy nie wąchałam czegoś, co pachniało tak cudownie. I szczerze, 18 zł kosztowała ta herbata. Czy uważam, że to jest dużo jak na taką fajną herbatę, która serio pachnie świetnie i jest w takim fajnym miejscu? Nie. Uważam, że serio spoko cena. Całkiem. Więc Julka będzie myślę zachwycona. I no, lecę właśnie do niej już z KFC i herbatką. Kupiłam jeszcze Kinder Country, bo Julka powiedziała, że po słonym, po KFC musi zjeść coś słodkiego. A wiecie, pięknej kobiecie nie odmówicie. Oglądamy Listy do M.
Julki jedzonko. Wybaczcie za taki krótki fragment od Julki, ale totalnie nie używałam przy niej telefonu, więc tylko tyle macie. Jest godzina 23 prawie. Ja mam jutro na 8 na uczelnię i mam rano kolokwium, na które nie do końca umiem. Na chwilę bym się położyła spać o 22, no ale się nie cofnę w czasie, bo chciałabym spać to 8 godzin, żeby na egzamin być wyspana. No ale cóż, wrócę do domu, umyję się, przeczytam sobie część tych materiałów, a resztę rano w tramwaju i będzie dobrze. No w sumie słuchałam o tych ćwiczeniach, więc myślę, że będzie okej. Hejka kochani, pouczyłam się pół godzinki. Czy umiem wszystko? Nie. Ale będzie dobrze. Mam nadzieję. I teraz chcę spać. Będę spała 6 godzin niecałe. A ja nienawidzę spać tak krótko, jak mam zliczenia. Chcę spać minimum 8 godzin, no ale dzisiaj byłam z Julką, no i wolałam być ją dłużej i poświęcić sen, <laughs> więc tak. Ale do zobaczenia jutro rano i trzymajcie za mnie mocno kciuki. W sumie tak się trzyma kciuki, ale zawsze odruchowo, nie wiem czemu, ale daję fingers crossed. Ale to też jest dobra oznaka, więc możecie tak albo tak, obojętne. Dzisiaj trochę gorsze światło, bo moja lampa dosłownie wariuje i działa tylko w jednym konkretnym ustawieniu. I jeżeli włączę większą jasność niż numer 2 z 4 albo 5, to mi się wyłącza automatycznie, więc mega, ale i tak dobrze widać, więc okej. W każdym razie wstałam o 6:05, miałam wstać za 15 szósta. Mam godzinę do wyjścia, wyglądam tak, nie zjadłam jeszcze śniadania. Mam nadzieję, że się wyrobię, bo kolejny tramwaj mam tak, żebym się spóźniła na wykład w pół godziny. A mam jednak kolokwium i rano powtórkę z niego na pierwszych właśnie chyba minutach zajęć, więc no muszę zdążyć, więc muszę się szykować szybko i mi się mega, mega nie chce. Ale zrobiłam sobie matchę, więc energii będę miała więcej. O, ale pyszna. Więc dobrze, dobrze, lecę się szybko malować i zjeść śniadanie, bo zaraz po prostu zasnę, przysięgam, zaraz zasnę. Zrobiłam już makijaż, udało mi się też moją lampę ogarnąć, żeby bardziej świeciła, więc dobrze. I wyszedł szczerze mega ładnie, tak świetliście. Jeszcze muszę oczywiście usta pomalować, ale to już po śniadaniu. I teraz idę sobie szybko zjeść, mam do wyjścia pół godziny jakoś. Więc mam nadzieję, że uda mi się coś jeszcze ponagrywać. I szczerze jestem w szoku, że tak szybko zrobiłam makijaż, bo dosłownie 20 minut, a na ogół robię dłużej, więc mega fajnie. Ogólnie mega się spieszę, ale tak właśnie wygląda mój fit. Zjadam już śniadanie i szybko lecę na tramwaj, bo zaraz nie zdążę. Ej, przysięgam, jest tak pusto na ulicach, dosłownie nikogo praktycznie nie ma. I ja się z tym zgadzam. To jest chore. O 7:20 w niedzielę jechać na uczelnię. Hejka, hejka. Ogólnie jestem w trakcie pierwszych zajęć. Poszłam do łazienki, żeby nagrać szybko dla was filmik. Ale miałam kolokwium i mam chyba 9 na 10 punktów, więc się cieszę. Było całkiem łatwe. Trochę podchwytliwe były pytania. Jedno nie zrobiłam go dobrze, właśnie było podchwytliwe. Ale cieszę się. I teraz robimy sobie biznesplan naszej działalności, więc jest fajnie. I ładnie dzisiaj wyglądam w ogóle. I muszę strasznie siku. I super, bo w ogóle powiedziała nam ta wykładowczyni, że jak skończymy wcześniej, to możemy sobie wyjść.
Więc szybko się spięłyśmy z dziewczynami, żeby jak najszybciej to załatwić i mieć już spokój, no bo wyjście jest wcześniej to jest duży argument. Jestem już w domu po uczelni i powiem Wam, że chciałam do Was nagrać trochę więcej, ale niestety pojechałam na zajęcia, mając dosłownie 30% baterii, a w miejscu, gdzie siedziałam na ćwiczeniach, nie było kontaktu ani przy ludziach obok, więc no udało mi się poładować tylko na przerwie ten telefon 10%, więc no nie za bardzo mi się to przydało. Ale ogólnie dzień uważam, że fajny. Powiem Wam, że zarządzanie i organizacja super poszło, bo dostałam 90% z kolokwium i do tego też mieliśmy fajne zadanie, bo robiliśmy biznesplan, tylko też wyszliśmy wcześniej. Na mikroekonomii było ok, to nie jest może mój ulubiony przedmiot, ale było ok. Tylko myślałam, że nas ma wypuścić wykładowca 15 minut wcześniej, ale ja po prostu go źle zrozumiałam i powiedział, że nas nie wypuści wcześniej, tylko na kolejnych ćwiczeniach. A ja byłam przekonana, że wypuści nas wcześniej i byłam mega wkurzona, że nas nie wypuszcza, a potem ogarnęłam, że to ja po prostu źle myślałam. I do tego tak mi bardzo burczało w brzuchu, bo rano zrobiłam sobie śniadanie takie pożywne, dobre, ale nie zdążyłam zrobić sobie czegoś na uczelnię i tak mi burczało w brzuchu. Masakra, w sensie aż tacy goście co siedzieli przede mną, oni to usłyszeli. Jeden miał mandarynkę i zaczął sobie śmiać się i żartować, że haha, komu dać pomarańczę. I ja myślę, Jezus, to było aż tak głośno, serio? Przysięgam, nienawidzę, jak mi burczy brzuch w miejscach publicznych, no ale życie. I teraz jestem już w domu, więc zrobię sobie mój ulubiony obiad, czyli kurczaka po koreańsku. I naprawdę, obejrzę sobie Gilmore Girls, odpocznę, a potem zrobię. Mam dość. Znowu skończyła mi się pamięć w telefonie. Nie wiem, co mówiłam, chyba że po prostu pokażę Wam codziennie rzeczy, no bo to miał być vlog ze studiów, ale w sumie z całego weekendu, więc Wam oczywiście cały dzień do końca pokażę. Ale naprawdę, ja tyle aplikacji usunęłam, tyle zdjęć i dalej to się po prostu samo wyłącza. Nawet nie wiem, jak ja zainstaluję CapCuta, żeby to wszystko sobie zedytować, ale jakoś muszę. Najwyżej po prostu zrobię znowu przejrzenie galerii, bo mam mnóstwo zdjęć. Serio. Ale dobra, idę jeść, bo zaraz nie wytrzymam. Mam teraz trochę gorsze światło, bo nie mam zamiaru włączać tej lampy przez to, że się psuje i musiałabym ją idealnie ustawić, a chcę w spokoju sobie zjeść, więc wam tylko pokażę. Tutaj mam kawkę, do tego mojego kurczaka po koreańsku i jeszcze do tego Gilmore Girls. Wyłączyłam dźwięk na razie, bo nie chcę, żeby zagłuszało mnie, ale fajnie jak leci. Więc tak, życzę mi smacznego. Idę jeść, odpocząć, a potem widzimy się w dalszej części mojego dnia. Kochani, słuchajcie, trochę shame of me. Miałam zrobić tyle rzeczy, miałam posprzątać, porobić coś ciekawego, zrobić biżuterię, coś ponagrywać może. A w sumie odkąd zrobiłam sobie obiad, siedziałam tylko dosłownie na Netflixie i oglądałam TikToka i Reelsy łącznie przez 2 godziny. Ale cóż, no nic nie jest idealne, no. Nie mogę wam pokazywać tylko produktywnej strony. Czasami mam taki po prostu dzień, że już mi się nie chce nic. <laughs> W sumie to często. Ale nie no, pamiętajcie, żeby serio nie marnować czasu w telefonie, nawet poczytać książkę. To jest już super aktywność, też odpoczywacie przy tym. Przy telefonie w sumie nie odpoczywamy, tylko nie wiem, się jeszcze bardziej Przebodźcowujemy. Nie umiem w polskim. Ale zaraz pewnie stanę i coś zrobię. Chyba że do Julki pojadę, czekam, aż mi da znać, czy mogę do niej przyjechać, czy ma naukę jeszcze. Ale no, powinnam była się spiąć, ale mnie w ogóle głowa boli strasznie, pewnie od tego, że siedziałam w telefonie. Ale no jak mówiłam, no nikt nie jest idealny, prawda, kochani? No wybaczcie mi to. Mały update. Ogólnie nie zrobiłam nic ze swoich rzeczy, mam ogromny syf. Nie będę wam pokazywała nawet, ale nie zrobiłam nic z rzeczy, które miałam zrobić. Ale Julka powiedziała mi, że mogę do niej przyjechać. A Julka może się spotkać, to ja też się mogę spotkać. <laughs> To stanie tak, że widziałyśmy się wczoraj i przedwczoraj i tak tęsknię, więc do niej jadę. A rzeczy zrobią się same. To będzie problem nie z przyszłości. Zrobiłam też małe zakupy w Żabce, bo Julka chciała Blacka i Kinder Bueno, więc kupiłam Blacka też sobie.
I wróciłam już do domu, umyłam się, ogarnęłam i teraz w sumie powinnam była trochę posprzątać. Lekko ogarnęłam podłogę, zabrałam kosmetyki. Naczyń nie umyję dzisiaj, bo mi się strasznie nie chce, a jutro mam dużo czasu wolnego, więc zacznę od tego po prostu kolejny dzień. No i co? Zrobię sobie jeszcze kolację, obejrzę odcinek serialu, bo jakaś taka jestem trochę zmęczona i po prostu nie chce mi się robić czegokolwiek produktywnego dzisiaj. Więc tak, zaraz wam pokażę moją kolację.
Znowu mam sobie światło, ale dlatego, że idę spać zaraz. I zrobiłam sobie kolację, taki makaron z jajkiem sadzonym i pyszną herbatkę w kubku od mojej dziewczyny. To jest taki kubek, kotek przesłodki jest. I do tego oglądam sobie Gilmore Girls, ją pokazuję. O, aż mi się flash włączył. Ale oto moje jedzonko. No i co, dziękuję bardzo za uwagę, za taki w sumie długi vlog tak naprawdę, że zostaliście ze mną do końca. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu jakąś emotkę, która kojarzy wam się ze studiami. Albo możecie napisać na przykład jakiś wasz wymarzony kierunek. I co, tym samym dziękuję wam jeszcze raz za uwagę, życzę wam miłego tygodnia i pa pa!